Nie ma siedzenia w domu, kochani. Zimno, mroźno, śnieg napadał. A więc ruszamy, kochani, na działkę i sprawdzamy stan drzewek. Zobaczcie, pięknie to wygląda, ale ilość śniegu po prostu niszczy nam pokrój i musimy to wszystko otrzepać. Nie ma siedzenia w domu. O, jak fajnie się osypuje. Sprawdzajcie, bo wam wyłamię. U mnie już, zobaczcie, śnieg się robi ciężki i robią się luki. Ona wróci z powrotem do swojego stanu pierwotnego. Ale musimy ładnie rośliny otrzepać, bo nam się wyłamią. Jest trochę tego do obsypywania, ale jak człowiek się rusza, to jest ciepło. Dobra, z tamtej strony zaraz pójdziemy. Tutaj basio nam zimuje. Tego też trzeba otrzepać. Tutaj zobaczcie, jak pięknie laurowiśnia obsypana. Ale nam ją połamie. Trzeba ją oczyścić. Także nie ma siedzenia w domu. Wiem, zimno. Fajne takie kapuchy im się porobiły. Czapeczki. Ptaszkom znowu dałam jeść. Zaglądają mi do okna. Mówią, Katarzyna, kończy nam się jedzenie i muszę im dosypać. Tutaj ptaszki coś nabroiły. Tutaj mamy zakopczykowanego bananowca muselka. Mała sadzoneczka została, ale leży śnieg, tak nie widać. <laughs> Teraz widać góreczkę. Dobra, ja się zabieram za oczyszczanie. Zaraz córka będzie na mnie krzyczeć, mamuś, przecież to tak pięknie wygląda. No może pięknie wygląda, ale niszczy nam drzewa. Zobaczcie, jakie to wszystko powyginane, ile tego śniegu. A teraz jeszcze jak przyjdzie ocieplenie, bo ma przyjść po tych zimnych nockach, to ten śnieg będzie strasznie mokry. Aby tak z wierzchu oczyścić. Na rabatkach fajnie, roślinki pozakrywane. Dobra, ja oczyszczam, a wy też ruszajcie jutro, bo ten filmik wpadnie wieczorem. Później przejdziemy się, zobaczymy, co tam w domu ciekawego i coś wysiejemy. Dzisiaj mamy 13 grudnia. Ma mrozić. Nawet już wam powiem, zobaczcie, niebo się przejaśnia i jutro ma świecić słoneczko. Także dzisiejsza noc będzie mroźna. Dobra, jedną ręką mi ciężko kamerować, drugą oczyszczać. Oczyszczę i znowu idę sikoreczką nasypię, żeby już do wieczora miały, żeby nie wychodzić, bo ja zmarznę w ręce.
Tam oczyściłam bukszpany, też już były strasznie wyłożone. Tutaj mam piękną żurawkę, ale jej nie widać, tylko przekwitnięte kwiatostany. Kiścień też nam się, zobaczcie, przykrył, schował. Też muszę go jakoś delikatnie odkopać, żeby go nie połamać. Dobra, ja oczyszczam i widzimy się w domu. A jeszcze Wam pokażę, jak wygląda wilczomlecz. Strasznie zmrożony przy -3, -5 w nocy. Ale powinien pięknie wstać. Ma schowane pączki kwiatowe. Dobra, nakrywamy go, niech się grzeje. A tutaj zobaczcie, kaktusy w śniegu. Opuncja. Dobra, idziemy do domu. Ja już wszystko otrzepałam i strasznie zimno mi w ręce. Wilgotne powietrze mamy. No i mieliśmy być w domu, ale szłam jeszcze oczyścić rododendrona. Zobaczcie na borówkę amerykańską. Ta tutaj jest już łysa, a ta ma owoce różowe. Jest piękna, zielona. Zobaczcie na rododendronak się wyłożył. No i co? Nam się złamie, jak nie oczepiemy. No, dobra. Idziemy naprawdę do domu, bo mnie ręce bolą. A w uszy jak zmarzłam, bez czapy jestem. Oczyszczę ten i jeszcze tam jeden mamy pod jabłonką i idziemy do domu. Obiecuję. A w domu zaglądamy na lantanę. Zobaczcie, solidnie przycięta. Ja przycinam lantanę, ona kwitnie na młodych pędach. I po drugie przycinam, bo by mi się nie zmieściła. Jest taka na pniu, dosyć szeroka. Metr ma w tej chwili po cięciu i pięknie mi zaczyna puszczać. Mam 12-13 stopni w nocy. I Wam powiem, że trzeba ją podlewać, bo ją wysuszycie. Nie przelewamy, tylko utrzymujemy. Tutaj mam leciutko, utrzymuję jej wilgoć, ją podlałam dopiero nawet tutaj przy pniaku. Tu już widać, że nawet odstaje nam ziemia od doniczki, czyli miała sucho, ale ją podlewamy. Delikatnie utrzymujemy ją przy życiu, żeby jej nie wysuszyć. Tak samo fuksje zimujące. Tutaj widać, stare jeszcze liście opadają, ale puszcza nam młode. Także nie wszystkie kwiaty Utrzymujemy w całkowitej suchocie. Tak samo ołownik. Zobaczcie, ostatnio go podlewałam, pięknie nam się podniósł i znowu pokazuje nam, paruje mi tutaj aparat. Wilgotno, chwila, przetrę. No jestem i zobaczcie, i znowu nam ołownik zaczyna więdnąć, czyli znowu potrzebuje wody. Suchutko ma, trzeba mu dać troszeczkę i on nam się podniesie. Utrzymujemy właśnie jędrność w liściach. Jak się podniesie, czyli nie podlewamy, aż zacznie ponownie nam więdnąć. Tylko minimalna ilość wody. A jak sobie radzi rajski ptak z nasionka od Ewci? Zobaczcie, wysiany wiosną. Nie jest w ogóle podlewany, ma sucho strasznie. Sahara. Ale ładnie wygląda. Dużego mam w pokoju. U syna tutaj mi się nie zmieścił, bo z jednej sadzonki zrobiły się trzy, rozeszły się na boki. A ten jeszcze na parapecie nam się mieści i zimuje w chłodnym pomieszczeniu, bez podlewania. Tutaj moje sikoreczki uciekły, wystraszyły się. Dobra, idziemy coś wysiać. Ziemia z kretowiska. Jedyny minus z kretowiska to jest, że mogą być nasiona różnych traw. Tak więc trzeba umieć rozróżnić sobie to, co siejemy od zwykłej trawy albo innego chwasta. Mamy grudzień, a ja zaczynam wysiewać sobie nasionka pysznogłówki. Pamiętacie, zbierałam tą swoją pysznogłówkę, która mi się sama wysiała. Postanowiłam sprawdzić zdolność kiełkowania. Także będziemy obserwować. A co ty tak będziesz sypać? Będziemy obserwować, jak kiełkuje pysznogłówka i po jakim czasie. Dzisiaj mamy 13 grudzień, czyli z wierzchu ją tylko posypiemy. Sporo tych nasion tutaj wklepiemy. Ziemia jest wilgotna, więc nie zraszam. Nasionka są bardzo mocno podsuszone, więc żeby nie gniły, to ich teraz nie moczę. One sobie wilgoć pociągną z ziemi i tak za 2-3 dni będziemy zraszać i zobaczymy, po ilu dniach pysznogłówka zacznie kiełkować. Wiem, grudzień, tego się nie robi, nie sieje się bylin, ale ja mam swoją metodę, wysiewam dużo wcześniej i potrafi mi zakwitnąć już na nowy sezon roślinka, ale gdy ona wykiełkuje i będzie na takiej wysokości, będzie miała drugą, trzecią parę liści właściwych, przenoszę roślinę do jasnego, chłodnego pomieszczenia i delikatnie podlewam.
A tutaj, jak obiecałam, pokazuję, jak radzi sobie trojeść pomarańczowa. Zobaczcie, przeniesiona do ogrodu zimowego, do chłodnego. Ostatnio ją na filmiku przesadzałam do ziemi z kretowiska. Jak sobie radzi? Zobaczcie, stoi w miejscu. Ma chłodno, nie wyciąga się, ale ona produkuje już korzenie w głąb doniczki. Także takie siewy, jeżeli macie chłodne pomieszczenia, możecie wysiewać, bawić się. Oczywiście jak macie większą ilość nasion, żeby ich nie stracić. Także ona będzie sobie stała, przyjdą dni słoneczne, coraz dłuższe. Na to czekam. I ona zacznie sobie nam rosnąć w siłę. I wiosną, już po przymrozkach, wyląduje w gruncie. I jest możliwość, że zakwitnie, a jak nie dopiero na drugi rok. Tutaj mamy pięknotkę wysianą 8 i szachownicę. Dzisiaj w końcu je podlałam. U nich na razie cisza. Nic nie kiełkuje, nic nie pleśnieje, nie gnije. Podlane. I teraz będziemy czekać, czy coś nam będzie kiełkowało. Teraz będę utrzymywała wilgoć. Będę zraszała od góry. Także z powrotem to ląduje do ogrodu zimowego. Na parapecie trojeść by nam rosła, wyciągała się, byłaby brzydka. Także chłodne pomieszczenie spowalnia wzrost, ale powoduje, że roślina staje się silniejsza. Dzięki za obejrzenie, kochani. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.